Czy widzi siebie wciąż w klubie Lukas Podolski?
No myślę, że tak, to jest...
Notabene, jak pokazał zespół, i bez Lukasa całkiem nieźle może, może funkcjonować, ale oczywiście to pół żartem, pół serio, bo wiemy, że to piłkarz instytucja.
No wiesz co, wiesz co, wbrew pozorom, wbrew pozorom to wiadomo, to on musi też przede wszystkim wrócić do zdrowia, bo ma, ma drobny uraz mięśniowy, który wiadomo też ma swoje lata. Wygraliśmy bez niego, co też drużynie jakby daje taką, taką możliwość zobaczenia, że, że może inni mają też swoje, swoje, swoją szansę. Wiadomo, że Lukas nam strzelił dwie bramki bardzo ważne, piękną z rzutu wolnego z, w tym słynnym meczu z Wisłą Płock, jak i potem na trzy dwa głową po bardzo dobrej wrzutce Janży. Także temat jest otwarty, temat jest otwarty. Lukas musi sam podjąć też decyzję, czy, czy chce zostać, bo to od niego też coś zależy.
Dzisiaj miałem przyjemność spotkać redaktora Romana Kołtonia i tak pojawił się temat właśnie Lukasa. Sprawdziliśmy jego statystyki. szesnaście bramek, dwanaście asyst, odkąd dołączył do Górnika Zabrze. Ty wyobrażasz sobie dzisiaj Górnika bez Lukasa Podolskiego?
Widzieliśmy w ostatnim meczu, że jednak no da radę, ale na dłuższą metę no jednak to jest zawodnik, na którym e, no, zawieszamy oko. No, nie jedna bramka jego była piękna i przepiękna i będzie pewnie powtarzana.
Właściwie na pewnie mniej jest brzydkich niż, niż, niż pięknych.
Tak, niż, niż piękny.
On jak strzela, to już efektownie.
Ale fakt jest taki, no, że wracamy do meczu z Płockiem o ten charakter Górnika, tak? Ale w tym momencie po wygranym z Lubinem i w przyszłym meczu, czyli w przyszłej kolejce graniu ze Śląskiem, gdzie Śląsk jest totalnie zdemolowany, nie fizycznie, tylko psychicznie, więc jest idealny, idealny czas, żeby lekko odskoczyć i utrzymać się na tym miejscu albo nawet gonić Kielce.